Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
On musiał szybko bieg zakręcie wyższy obracał.
Dzisiaj jesteśmy w grze Gran Turismo siedem, y, w lidze I S T.
Teraz już prawie tego nie robi.
I jak widzicie, jestem też w zespole I S T, mamy taką wewnętrzną ligę. Co tydzień ścigamy się albo grupą trzecią, albo grupą czwartą aut.
Ale mówię o No biegi ma
Y, w sensie co dwa tygodnie grupą czwartą, a c-, i co dwa tygodnie grupą y, trzecią.
za długie. Wszystkiego.
Bierzemy też udział w innych ligach, ale to jak dostanę do nich powołanie, to wtedy dostaniecie z niej filmiki. Aktualnie jedziemy na torze, y, Dragon Trail, y, Trail, ym, na którym bardzo dobrze się, bardzo dobrze się czułem.
Zresztą nie ma wielkiej różnicy, sprawdzałem na prostych. Jest wolno ssący, także on ma ten, tę moc w miarę.
Jedziemy Hyundaiem Genesis, y, grupą czwartą właśnie dzisiaj. Y, no i miałem bardzo dobre tempo. To jest moje okrążenie kwalifikacyjne, to co teraz widzicie. No i na razie mamy bardzo dobry pierwszy sektor, dwadzieścia dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Y, W drugim sektorze też mi dobrze szło, tutaj jest redukcja do trójki, szybko na czwórkę i teraz znowu szybko na trójkę i szybko na gaz.
To jak moja pierwsza dziewczyna.
I mamy minuta jeden sto szesnaście, to jest też bardzo dobry, y, międzyczas. Tutaj bardzo szeroko na wejściu, co niestety, y, troszkę przekreśliło moje szanse na zejście poniżej minuty czterdziestu, bo tutaj minuta czterdzieści to był mój rekord, czterdzieści zero coś, ale bardzo wysokie, minuta czterdzieści zero.
Dawno było. A, może i nie zazdro.
No i wyjeżdżamy na prostą startową i zobaczymy, jaki to czas będzie. trzydzieści pięć, sześć, siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć i minuta czterdzieści kropka zero dziewięć zero i to jest pole
To znaczy co, sugerujesz, że ja jestem stary jakiś?
Tymon, Pablo, Kruczek ładnie, sami,
position, y, w pierwszym moim wyścigu w I S T.
No to co?
Więc bardzo się
same świeżaki.
Ajajaj, osiem tysięcznych Randy.
cieszę, że mi się udało, y, zrobić pole position i przechodzimy już do wyścigu.
Ale ciasno w czołówce.
Ja was zostawiam, y, bez komentarza już w wyścigu.
Ciasno bardzo.
Uuu, Morsi. O, już nie.
Zobaczcie, co się będzie działo.
Ogień?
Ale ci... Ale ciasno, no.
Ogień jest, co?
Ciaśniutko.
Ale będzie zabawa.
Widzisz, Norman?
Patrzcie na... No, to siedem.
No to miłego przede wszystkim nie porozwalajcie mnie, proszę.
Dobra widzowie, jeszcze tylko szybko wspomnę, że podczas tego wyścigu i tak
Nie bądźcie tacy.
Na starcie możecie.
jak podczas kwalifikacji będzie słychać, e, osoby, z którymi gadam na
Pięknie jest.
<laughs>
imprezie na PlayStation, więc, e, będziecie mogli nas posłuchać.
Dol, Dolby Surround. Ale narodu, kurde.
Ja już was zostawiam i ruszamy do wyścigu.
Ale będzie młyn.
Ale słaby start. Sprzęgło mi śliznęło normalnie.
Wow! Nie wiem kto co.
<laughs>
Idzie, idzie, idzie. Prawa góra.
Nie zdążymy. <laughs> Kurwa. Pożar!
Jak tak będziesz jechał, to nie zdążymy. Shit, jedź, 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 jedź. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Nie teraz.
O, pod mostem nie padało.
O, na styk. <laughs> Na styk. O. <laughs> Ile okrążeń jeszcze zostało? Nie trzeba tankować chyba, nie? <laughs> Nie tankuj, co ja robię! O! Kurde, nie pamiętam, ale mniej więcej jeden wyścig. Bo ostatnio ja byłem, był, był, on był jeden punkt przede mną. Ja wygrałem, a on był ostatni. Chyba. Więc tyle mniej więcej mamy do siebie.
O, Randy poszedł. W sensie wyprzedziłem go. Bo jestem na łepę.
Aha.
O, idzie kolejna chmura. I to taka porządna.
I to jaka konkretna.
Dobrze, że łety ubrałem.
O, panie. No.
Spina walnął.
Ale mi się teraz ciepło zrobiło. <laughs> Już se człowiek myśli, że jest sucho.
Teraz wjechał w wodę, jeszcze na wodę. A! Na sam koniec. No.
Nie wiem. Nie! <laughs> Nie!
Trzeci.
trzydzieści cztery tysięczne. <laughs>
No i jak widzicie, no przez mój błąd na początku ostatniego okrążenia straciłem zwycięstwo w tym wyścigu. Prowadziłem z czterosekundową przewagą. No niestety nie udało mi się tego utrzymać. Mam nadzieję, że kolejnym razem już y, utrzymam nerwy na wodzy i y, uda mi się to utrzymać. Kolejny odcinek będzie dopiero za dwa tygodnie, y, ponieważ w tym tygodniu no mnie nie będzie na, na, na lidze, y, bo mam tam jakieś urodziny i tego, i, i tak. W sensie nie moje, tylko kolegi, y, ale no. Y, widzimy się za dwa tygodnie, widzowie. Y, wracamy do sim racingu. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka. Y, może jeszcze po drodze jakieś materiały z Gran Turismo się pojawią, bo jest dużo kontentu. Będą streamy, będzie wszystko, więc wyczekujcie. Do zobaczenia. Cześć!